System rotacja, czyli obrót. Rotacja środkowej części mebla wbudowanej w stały korpus umożliwia dwufunkcyjne jego wykorzystanie. Jak sama nazwa wskazuje, środkowa część wykonuje ruch obrotowy, spełniając z jednej strony funkcję regału, panela telewizyjnego, a po obrocie o sto osiemdziesiąt stopni staje się pełnowartościowym łóżkiem. Tak więc w tym przypadku idea obrotu umożliwia doskonałe zagospodarowanie niewielkiej powierzchni pokoju.